Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witam serdecznie w programie Musicie być mocni miłością. Dziś moimi gośćmi są prezes przeznaczeni kropka p l Maciej Koper, Aleksander Zioło, szef warsztatów analiz socjologicznych oraz Krzysztof Markiewicz, redakcja. Witam serdecznie. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o społeczności, która, którą możemy spotkać w przeznaczonych kropka p l.
Przeprowadziliśmy badanie dla zespołu Strefy. To badanie dotyczyło zarówno strefowiczów, jak i aspektów technicznych związanych z, z domeną w w w kropka przeznaczeni kropka p l. Strefa to jest takie ciekawe miejsce z uwagi na to, że blisko trzydzieści tysięcy ludzi w Polsce, ale nie tylko w Polsce, już zarejestrowało się w strefie. Strefa obejmuje zarówno strefowiczów z każdego województwa w Polsce, ale to myślę, co jest niezwykle ważne, obejmuje też przede wszystkim młodych emigrantów. To znaczy młodzi emigranci także się logują, także są obecni w strefie.
Czyli nie tylko ludzie mieszkający w Polsce, ale też za granicami naszego państwa.
Tak, tak. Obejmuje właściwie, no to ja uciekałbym od takiego sformułowania Polonia, bardziej młodych ludzi, którzy spotkali się ze strefą w Polsce, wyjechali za granicę na pracę czasową lub na dłuższy pobyt, a jednocześnie usłyszeli gdzieś o strefie i zalogowali się, korzystają z portalu. Dlaczego powiedziałem, że usłyszeli od znajomych? Ponieważ w naszych badaniach wyszło nam, że ponad czterdzieści procent ludzi, którzy zalogowali się w strefie, właśnie zalogowało się z tego powodu, że znajomi im to polecili. Także to jest najbardziej ważne doświadczenie jednostkowe ludzi zadowolonych, którzy przekazują tę informację dalej i zachęcają innych do zalogowania się, skorzystania ze strefy.
Mhm.
Strefa grupuje ludzi młodych. Od osiemnastego roku życia strefa, można być aktywnym strefowiczem, ale większość właśnie to są ludzie dwadzieścia cztery trzydzieści pięć, stąd też wyszło nam, że ponad osiemdziesiąt procent ludzi to są osoby z wyższym wykształceniem. Więc osoby w wieku, które właśnie kończą studia i szukają drugiej połówki, ponieważ większość odpowiedzi, dlaczego zalogowałem się, to jest chcę znaleźć męża, żonę. To jest najważniejsze, to jest ponad pięćdziesiąt procent osób, które badaliśmy, zadeklarowało, że to był główny powód. Ale już dlaczego mówiliśmy też, dlaczego to jest miejsce spotkania, ponieważ ponad czterdzieści procent mówiło, że to jest miejsce, gdzie mogą spotkać kogoś ciekawego. Z kimś porozmawiać, poznać go.
Jak Pana zdaniem, jako socjologa, czy to jest normalne, tak to ujmę, że chcą poznać kogoś przez internet?
To jest trudne słowo, co znaczy, co, co powiemy normalne. Na pewno dla starszych ludzi jest to ciekawe, to jest pewna nowinka, ale dla młodych ludzi w wieku osiemnastu dwudziestu to jest coś naturalnego jak internet. Większość młodych ludzi korzysta z internetu, czy to doraźnie, czy w miejscu pracy, czy w miejscu nauki. Strefowicze w dziewięćdziesięciu procentach logują się w domu i tam korzystają z tego internetu. I to jest coraz powszechniejsze narzędzie. To są ludzie właśnie kończący studia, ludzie bardzo aktywni, rozwijający się zarówno zawodowo, jak i wcześniej jak naukowo.
którzy z uwagi na to, że ciężko pracują, nie mają czasu znaleźć drugiej osoby. Taki instrument, takie narzędzie jak właśnie strefa przeznaczeni kropka p l jakby odpowiada na, na tą ich naturalną potrzebę, a jednocześnie pomaga im w znalezieniu się. To jest jakby potrzeba była wcześniej, zanim, zanim zaistniała strefa. Strefa jest jakby odpowiedzią na naturalne potrzeby, które są wygenerowane przez rynek. Takie portale są obecne również w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej. Tutaj to, o czym mówiłem, jest niezwykle ważne, że Polacy wyjeżdżają z, z kraju, nie korzystają z jakichś tam lokalnych portali, tylko są wierni strefie. To znaczy uważają, że dla nich najważniejsze oprócz znalezienia drugiej połówki są te pewne wartości, z którymi, które im się jakby wiążą ze strefowiczem. Bo strefowicz to jest pewna, pewna specyficzna jednak osoba.
Mhm.
Większość strefowiczów uczęszcza w praktykach religijnych więcej niż raz w tygodniu. Tutaj jest ponad pięćdziesiąt procent dwa lub częściej.
Czy badania wykazały, jakie są naj-, najważniejsze wartości dla e, strefowiczów, którzy są zalegowani na przeznaczeni kropka p l?
Pytanie, które wykorzystaliśmy w ankiecie, polegało na tym, że zapytaliśmy, jakie wartości i wśród wartości była wymieniona taka kategoria, czy chęć poznania ludzi z kategoriami, z wartościami chrześcijańskimi. No i to ta odpowiedź była najczęściej wskazywana przez respondentów. Ja myślę, że tutaj pan Maciej też opowie o wnętrzu strefy. Otóż kalendarz spotkań. I na przykład w okresie Wielkiego Postu strefowicze umawiali się na wyjścia na wspólną drogę krzyżową, na pewne nabożeństwa i to jest jakby coś niezwykle ważnego w strefie. To znaczy wartości są ważne.
Czyli to nie jest tylko umawianie się na spotkania towarzyskie, tylko...
Tak, to jest, jest, jest zaobserwowaliśmy też istnienie w strefie, jakby aktywność różnych środowisk katolickich, różnych grup katolickich. Ale nie tylko, nie tylko jakby wspólnot, ale też ludzi, którzy szukają jakichś tam odpowiedzi, zadają sobie jakieś pytania.
Czyli młodzi ludzie potrzebują, szukają takiej, mają taką potrzebę, żeby się spotkać też e, właśnie na drodze krzyżowej, czy na jakichś rekolekcjach, na pielgrzymce, nie tylko po prostu wyjść z sobą na, do kawiarni.
Tak, jest to dla nich, jest to dla nich coś naturalnego, tak. Oni o, to, oni o tym mówią, jakby wskazują na takie potrzeby, ale to nie jest tylko wyłączne.
Mhm.
Jakby wartość strefy polega na tym, że strefa jest miejscem przyciągającym ludzi o różnych poglądach, różnych pomysłach na, na świat, ale takich, którzy nie boją się, zadają sobie pytania, ale jednocześnie też mówią otwarcie o pewnych kwestiach religijnych, duchowych, też generują pewne potrzeby, też pytają nawzajem, starają się pomagać, zapyta, jakby redakcja jakby umożliwia im też odpowiedzi na pewne pytania. To jest dla nich niezwykle ważne.
Co reprezentuje redakcja oprócz właśnie rozmów z Bogiem czy kursy na szczęście?
Staramy się w jak największym stopniu odpowiadać na zapotrzebowanie strefowiczów. Staramy się, żeby portal nie był tylko takim portalem, w którym można kogoś poznać, ale chcemy też, żeby można było dowiedzieć się jak najwięcej, w jaki sposób można stworzyć udany związek, w, jak, w, jak, w jaki sposób najlepiej można przygotować się do małżeństwa. Dlatego współpracujemy z wieloma wydawnictwami i staramy się umieszczać jak nie, najciekawsze artykuły, które mogą zainteresować strefowiczów właśnie pod kątem tego, jak wybrać, co jest najważniejsze w związku, jak się komunikować z ludźmi, żeby być lepiej zrozumianym, jakie są podstawy udanego związku, artykuł odnośnie wiary, odnośnie pogłębiania swojej duchowości.
Pan się zajmuje bardziej od strony takiej merytorycznej, tak?
Też, to też zależy do mojego zakresu obowiązków. Staram się po prostu wybrać jak najlepsze artykuły, żeby je zamieścić. Chodzi też o współpracę ze środowiskami katolickimi, żeby było jak najwięcej informacji, żeby portal był też nie tylko miejscem, w którym możemy poznać kogoś, ale też w którym możemy się czegoś dowiedzieć na temat właśnie małżeństwa, rodziny.
A jakie strony są najbardziej odwiedzane?
Na pewno wszystkie artykuły poświęcone budowaniu związków mają na pewno największą oglądalność. Na te artykuły najwięcej osób klika. I na przykład jeżeli chodzi o subskrypcję Rozmowy z Bogiem, to osób, które są zapisane, zapisane na nią, to jest około pięć tysięcy. Około pięć tysięcy osób, które dostają codziennie rozważania do czytań ze mszy świętej ojca Carvajala.
Wiem, że też są świadectwa. Dużo osób przysyła swoje świadectwa. Jakie to są świadectwa? Czy to są świadectwa pojedynczych osób, którzy korzystają z tego portalu? Czy to są świadectwa już narzeczonych, małżeństw?
Są to świadectwa i takie, i takie. Zdarzają się świadectwa osób, które chcą, są dumne po prostu z tego, że są, że są w strefie i po prostu dzielą się tym, dlaczego są w strefie, czego od niej oczekują i jak realizują swoje marzenia. Są też świadectwa par, które dopiero się poznały.
Zapraszam teraz do wysłuchania jednego ze świadectw.